Jest dzisiaj z nami znakomity kompozytor polski Piotr Rubik, który podruguje. Widzę, dobrze tu grają. Jak oceniasz muzykę na Polish Link?
E, wiesz co, wszystko jest fajne na Polish Link.
Dziękujemy, że z nami jesteś. Przyjechałeś z niedaleka, bo z Key Biscayne.
Tak, e, to prawda, nie mogłem sobie odmówić e, bycia tutaj, ponieważ z Iloną Szymkowicz e, współpracujemy już od dawna i, i bardzo się cieszę, że, że takiej to fajnie wszystko idzie.
Jednoczymy Polonię w U S A. Ty od niedawna wraz z rodziną właśnie jesteś częścią Polonii. E, jak do tego doszło? Dlaczego U S A?
Wow!
Mamy godzinę.
Mamy, mamy godzinę. Dlaczego U S A? E, Dlatego, że e, spotkaliśmy się z Iloną e, w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Miami, kiedy byliśmy na wakacjach z rodziną i Ilona zapytała się mnie: Piotr, a dlaczego ty nie masz zielonej karty jeszcze, skoro jesteś tak często w U S A? Ja powiedziałem, dla-, właśnie dlaczego? I od tego się wszystko zaczęło. Zrobiliśmy zieloną kartę dla mnie, dla mojej rodziny jako artysty i, mm, i potem szybka decyzja, w takim razie trzeba spróbować. E, spróbowaliśmy, przeprowadziliśmy się w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do Miami. Dlaczego Miami? Dlatego, że lato cały rok, ja nie lubię zimy, dlatego, że mm, fajny vibe tutaj jest, e, e, jest ciepło, jest, e, Floryda, jest dobrze zarządzana, jest fajna polityka, wszystko jest fajnie, nie ma, nie gnębią ludzi i tak dalej, i tak dalej, podatkowo fajnie i finansowo fajnie i bardzo fajnie ogólnie. I dlatego Miami. E, I jesteśmy już tu dwa i pół roku i po, już po kilku miesiącach, e, z-, e, zobaczyliśmy, że, że to jest nasze miejsce na ziemi. Key Biscayne właśnie. Em, wspaniałe wibracje, wspaniała pogoda, e, super bezpiecznie, dzieci się nasze bawią do późna w nocy z innymi dziećmi, chodzą sobie po wyspie. Jest instytucja tak zwanego podwórka, którego nie było już od pewnego czasu w Warszawie. Wspaniale.
Pięknie, piękna enklawa, potwierdzam. A czy jest coś, czego ci brakuje z Polski jednak tutaj?
Niczego.
Niczego.
No a wiesz, moje, mój świat to moja rodzina. E, moja żona, moje dzieci, czyli niczego mi nie brakuje, kompletnie. Cze-, jeśli mi czegokolwiek brakuje, to po prostu jak jedz-, jeżdżę na koncert do Polski, to przywożę czy ptasie mleczko, czy, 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 czy jakieś inne rzeczy. No, kiełbasy nie wolno przewozić, ale
Czy tylko wtedy na Polish Link e, przychodzisz i masz sałatkę, ja...
dokładnie właśnie oderwałaś mnie, oderwałaś mnie od sałatki. E, nie szkodzi. E, i, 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 i co ja, o czym mówiliśmy?
Że niczego ci nie brakuje.
Niczego mi nie brakuje, ponieważ mój świat to moja rodzina.
Jakie projekty zawodowe teraz cię angażują?
E, jutro lecę do Polski na, trzy- na dwadzieścia dni, bo mam sześć koncertów. Cały czas koncertuję. Ubi- ubiorę się ciepło, spakowałem dwie walizki ciepłych rzeczy. Za kilkanaście dni, bo dwudziestego pierwszego listopada wychodzi mój nowy utwór, który napisałem właśnie o Key Biscayne. E, utwór na fortepian instrumentalny. E, moja impresja muzyczna na temat właśnie mojego nowego domu.
Nie są.
E, poza tym cały czas pracuję nad tym, żeby wreszcie w Miami zrobić wielki koncert. E, myślę, że w przyszłym roku może to już się uda. Nie chcę zdradzać wszystkich e, szczegółów, ale, że tak powiem, cały czas e, pracuję nad tym, żeby e, osiągnąć to samo tutaj, co osiągnąłem w Polsce.
Tego Ci życzymy, a na następnym Polish Link w marcu podpytamy o te szczegóły, może już będziesz mógł powiedzieć nam więcej.
Bardzo dziękuję. E, W marcu będę mógł powiedzieć e, na pewno więcej i fajnie, że Polish Link w marcu jest e, na początku marca, bo akurat e, w końcu marca mamy wielki koncert e, e, w Katowicach w Spodku. Natomiast będę na Polish, na Polish Link w marcu i, i nie wiem, jest gene- generalnie fajnie. E, Mam nadzieję, że to, że jestem już po kilku drinkach, e, pozwoli słuchaczom na odpowiednie, no, na odpowiednią interpretację.
Słuchajcie nas po kilku drinkach.
Dokładnie, ponieważ e, mam nadzieję, że moja dykcja jeszcze została na jakimkolwiek poziomie, ponieważ na Polish Link e, jest bardzo dużo alkoholu
Ja wszystko zrozumiałam. Polska żubrówka.
też. Ej, Więc, e, więc dlatego mam nadzieję, zostałem zrozumiany.
Jest po polsku. Jest po polsku. Dziękujemy Ci.
Bardzo dziękuję.